To wideo jest dla Ciebie, jeśli chcesz znać założenia nowego projektu, wyzwania dotyczącego kształtu ciała, nadwagi, otyłości. W psychosomatyce taka podstawa, ale i podstawa chyba w każdym takim temacie, w którym człowiek uznaje siebie za twórcę, za kreatora swojego życia, to jest to, że świat fizyczny jest rodzajem ekranu, na którym manifestują się obrazy świadomości. Ciało fizyczne traktujemy zatem jako ekran świadomości. Kiedy więc patrzę na objawy w moim ciele, to mogę zobaczyć konflikty, które są w mojej świadomości. Czyli przyczyna choroby ma swoje źródło w psychice. W ten sposób patrząc, nadwaga jest skutkiem tego, co dzieje się w psychice. Na pierwszy rzut oka człowiek, gromadząc tkankę tłuszczową, wizualnie powiększa się, tworzy wokół siebie warstwę ochronną, barierę, która amortyzuje kontakt ze światem. W psychosomatyce nadmiar tkanki tłuszczowej to symboliczny brak bezpieczeństwa, wyraz lęku, niepewności, szukania ochrony, ale też potrzeba opieki i oparcia. Może to też być ucieczka przed uczuciami, nadwrażliwość albo odrzucanie siebie. I człowiek może szukać takiej ochrony przed dowolną obawą, przed dowolnym lękiem. Jeszcze z innej strony nadwaga może wynikać z potrzeby zauważenia przez innych. Jeszcze z innej strony może oznaczać brak miłości. Jeszcze z innej strony może ktoś za dużo je, zastępując strawę duchową fizycznym pożywieniem. Do tematu interpretacji zawsze podchodzimy indywidualnie, a ty najlepiej znasz siebie, więc najlepiej wiesz, o co chodzi, nawet jeśli teraz sobie tego nie uświadamiasz. I oczywiście nadwaga może być spowodowana zmianami metabolizmu, zmianami hormonalnymi, jakąś chorobą, stresem czy siedzącym trybem życia. Tylko z psychosomatycznego punktu widzenia człowiek korzysta z tych przyczyn fizycznych, aby przywrócić harmonię, aby przywrócić równowagę w psychice. Dlatego właśnie, jeśli człowiek nie rozwiąże konfliktu na poziomie psychicznym, to zmiana diety i innych czynników przynosi krótkotrwałe efekty, a potem waga wraca do poprzedniego poziomu lub konflikt w psychice manifestuje się poprzez inne objawy. Ten rodzaj odchudzania polega na tym, że człowiek świadomie podejmuje decyzję o zmianie swoich nawyków, ale nie rozwiązuje problemu w psychice. Podświadomość widzi to w ten sposób, że gromadzi tłuszcz, aby zapewnić przetrwanie. Kiedy człowiek odchudza się, korzystając ze swojej tak zwanej silnej woli, podświadomość myśli sobie: okej, zabieraj tłuszczyk, zabieraj, w końcu i tak przestaniesz, a wtedy ja szybko odrobię straty, nazbieram więcej tłuszczyku i umocnię programy blokujące odchudzanie. I mamy efekt jojo.
To, co powiedziałem, oznacza, że skuteczna zmiana wagi musi wiązać się z rozwiązaniem konfliktu w psyche. To, czy najpierw zajmujesz się przyczyną w świadomości, czy równocześnie stosujesz diety, siłownie i inne takie, to zależy od ciebie. Ja jestem zdania, że najpierw powstaje wybór w świadomości, a potem manifestuje się w materii fizycznej. Najpierw jest myśl, potem czyn. Stąd najpierw lepiej stworzyć duchowy obraz tego, co ma być w fizyczności, bo dzięki temu podświadomość wie, co robić. Ja nazywam się Paweł Stań i tworzę specjalne nagrania, dzięki którym możesz wyobrażać sobie różne rzeczy i dzięki temu wpływać na swoje ciało i psychikę. Aktualnie pracuję nad moim ciałem, więc jeśli masz podobne wyzwanie, chcesz zmienić wagę twojego ciała i czujesz, że moje rozwiązania mogą być dobre dla ciebie, to zapraszam cię do tego projektu, projektu Nowego Człowieka. Wejdź na stronę prekognicja.pl/biuletyn i dopisz się do listy, zaznaczając opcję Projekt Nowego Człowieka. Pamiętaj, żeby potwierdzić swoją subskrypcję. Sam projekt jest do samodzielnej pracy, natomiast dlatego, że w tym momencie tworzę go również dla siebie, to jest tu również miejsce na grupowe, wspólne spotkanie dla uczestników. Od czego zacząć, mówiłem w poprzednim wideo. Najważniejszy jest odpowiedni mindset, odpowiednie nastawienie i tutaj częścią tego projektu są 21-dniowe afirmacje zmiany. Jeśli korzystałaś już lub korzystałeś z tych afirmacji przy okazji czegoś innego, to i tak pamiętaj, że nowy projekt to najpierw nowe 21 dni z tymi afirmacjami, z afirmacjami zmiany. Po 2 tygodniach robisz kolejny krok. Tworzysz obraz swojego idealnego ciała fizycznego. To robisz we własnym zakresie i to jest podstawa do korzystania z kolejnego nagrania pod tytułem Twój idealny wizerunek, ciało fizyczne. I to nagranie jest aktualnie w przedsprzedaży w wersji personalizowanej z Twoim imieniem. Możesz je zamówić na stronie w opisie albo pisząc na maila. Podsumowując, w projekcie Nowego Człowieka przez pierwsze 3 tygodnie budujesz fundament, tworzysz swoje odpowiednie nastawienie. Po 3 tygodniach budujesz swój idealny wizerunek. Parę dni temu dostałem też pytanie, czy kupować nagrania z projektu Piękna skóra odmłodzenie. I powiem tak, to są dwa różne projekty. Ten jest związany z nadwagą, a tamten z jakością skóry. I na tym etapie nie łączyłbym tego. Za to włączyłbym jakość skóry, wygląd skóry do obrazu Twojego idealnego wizerunku ciała, a dopiero później skorzystałbym z projektu Odmłodzenie skóry.
Dla kobiet nie łączyłbym również projektu Nowego Człowieka z programem Piękne Ciało, Piękny Biust, ale pamiętaj, żeby kształt piersi włączyć do obrazu Twojego idealnego wizerunku. Nie łączyłbym, rozumiem, jako wykonywał w tym samym czasie. Czyli jeżeli to było już wcześniej, to jest ok. Jeżeli myślisz o tym, żeby zrobić te projekty później, też jest ok. Jeśli o mnie chodzi, to ja staram się nie łączyć w tym samym czasie różnych rzeczy dotyczących tego samego tematu, bo potem czasami trudno stwierdzić, co jak zadziałało czy nie zadziałało. Ale gdy już znam narzędzia, to spokojnie z nich korzystam i mieszam według własnych wizji, uczucia, odczucia, według własnej intuicji. To tyle na teraz. Polub to wideo, dopisz się do biuletynu, zamów nagrania i jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam Cię serdecznie, mówił Paweł Stań.